Ostatnio ktoś mi powiedział, że trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby się fajnie ubrać. A ja Wam dzisiaj udowodnię, że wcale nie trzeba mieć dużo pieniędzy. Wybieram się właśnie do PEPCO i stworzę Wam stylizację, która będzie fajna, a nie będzie kosztować majątku. Przekonamy się?
No to lecimy, moi drodzy. Gdzie te PEPCO? Gdzie? Fajne poputy znalazłam, zobaczcie. Te środkowe oczywiście tutaj. Aha.
Wpadły mi też w oko te grube skarpety, a właściwie takie papcie miękkie na zimę. Idealna opcja w beżowym i grafitowym kolorze.
No słuchajcie, coś tutaj znalazłam i to w takich nawet fajnych kolorach. Przymierzamy. Na pewno mogę Wam pokazać te rękawice. Zobaczcie, jakie one mają fajny kolor. Z jednym palcem. Cena 15 zł. Słuchajcie, pierwsza stylizacja gotowa. Sweter z takim kawałkiem jakby koszuli białej. To jest taka koszula na stałe. Do tego wybrałam taką narzutkę barankową. Świetna jest. No i spodnie sztruksowe, takie, nie wiem, czy widzicie, przybliżę Wam, takie kremowe. Do tego te rękawice, co wybrałam.
Druga stylizacja to kolory szarości. Wybrałam dżinsy z szeroką nogawką w takim ciemnym, grafitowym kolorze. Do tego narzutka o fajnym wzorze. A te dżinsy naprawdę leżały fajnie. Bardzo mi się podobała szerokość nogawki, taka idealna. Do tego zobaczcie, z przodu jest przywiązywany sznurek, bardzo oryginalny element. No nie spodziewałam się takich spodni w PEPCO. A tutaj zobaczcie ceny. Rękawiczki 15 zł, dżinsy 60 zł. Znalazłam też fajną ołówkową spódnicę sztruksową. Cena 40 zł. Narzutka 80, spodnie 50, sweter 60 zł, a ta narzutka szok 40 zł.
Moi drodzy, można, można. Nie dajcie sobie wmówić, że trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby wyglądać dobrze. Ja znam mnóstwo osób, które stać na najlepsze marki, a one wcale nie wyglądają stylowo. Więc to nie jest kwestia marek i pieniędzy, ale waszego stylu i pomysłu. Wiem, że nie powinnam jeść batona, ale jestem tak już głodna, a w PEPCO głównie batoniki były. Ale słuchajcie, kupiłam gluten free, więc może <laughs> mogę się usprawiedliwić. Słuchajcie, jem, śmigam dalej na miasto i do usłyszenia, moi drodzy, do kolejnego challenge'u. Tym razem zrobię challenge pod tytułem może stylizacja z Biedronki, co myślicie? Czy uda mi się stworzyć fajną stylizację z Biedronki? Albo z Lidla? Ja myślę, że to będzie super pomysł na kolejny filmik. Pa!